Okej, także cześć, siemano ziomeczki, z tej strony Kacperix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku również, jak i w poprzednim, jest ze mną gość specjalny i stoi za mną. Mo- możesz już wyjść, możesz już wyjść.
No siema, siema.
Dzisiaj jest ze mną fommy, dokładnie, dzisiaj jest ze mną fommy, tak jak widzicie.
Eluwina.
E, Pro player w Bedwarsy będzie mnie dzisiaj uczyć, e, tak jak po tytule odcinka już może, mogliście zobaczyć, będzie mnie uczyć grać w Bedwarsy, e, bo jak mnie znacie, to, to ja to nie za bardzo do tego jestem stworzony, e, ale jakoś to będzie, nauczysz mnie grać, co nie?
No jeszcze jak.
No, no i świetnie. Jesteśmy na Hypixelu, zagramy sobie Bedwarsy duo z jedną albo dwie ręki. Fommy troszeczkę mnie pouczy grać. Także co, y, na starcie przypominam o zostawieniu łapki w górę, możesz powiedzieć, ile łapek mają zostawić.
No tak myślę, że co najmniej z dwieście powinni dać za radę.
No, potężna, y, potężny, potężna liczba bym powiedział, ale y, myślę, że dacie radę, skoro to odcinek z Fomim. Jeżeli odcinek wam się podoba, oczywiście zostawcie łapkę, dwieście łapek i może coś z Fomim jeszcze kiedyś nagramy na mój kanał. Zobaczymy, jak będzie dwieście łapek, to będziemy się wtedy zastanawiać. A jak jesteście nowi, to subskrybujcie kanał, a my widzimy się już na pierwszej arence w dzisiejszym odcinku. Okej, jesteśmy już na pierwszej arence w dzisiejszym odcinku e, i co? Będziesz mnie uczyć... O, tutaj coś fajnego. Będziesz mnie uczyć grać e, w tą grę, okej?
Spoko, spoko. Najpierw trzeba oczywiście zabudować łóżko, najlepiej wełną, ale jak ktoś ma drewno, to... To może też drewnem.
A, no i dobra.
O, już tam nie...
<laughs>
niebiescy idą. Teraz trzeba zobaczyć, czym mają łóżko zabudowane. Jak mają wełną, to... To dobrze, a jak mają jakimś innym gównem, to... Dobra, wełną mają, więc nie trzeba kupować nic.
To dawaj, lecimy. On jest na diaksach tam. Ja ci, ja ci będę dawać informacje, a ty, ty się buduj. <laughs> To jest dobra taktyka. O, dobra.
Dobra, trzeba teraz uważać, żeby nie spaść w dziurkę w drzewie, bo tu jest dużo dziurek.
<laughs> Okej.
O, chyba, chyba się nas nie spodziewają. Dobra, nie, o, o jeden ma K B sticka, więc idealnie akurat zmie...
Dobra.
I drugi przyszedł.
Ni niszczę łóżko.
To ty niszcz, ja ich będę klepał.
Zniszczone, zniszczone mają. Dobra. Jeszcze jeden się zrespił tutaj.
Dobra, idealnie.
Okej. Chyba go zabiję raczej.
To chyba sobie z nim poradzisz.
No tak. Mam nadzieję. Tak? Tak, dobra. Git. No i dobra.
Dobra, porobieni.
Pierwsza drużyna wyeliminowana. Bardzo dobrze.
Dobra, ja polecę na środek po jakieś yy, emeraldy albo coś.
Okej, okej. W ogóle dzisiaj jak to nagrywamy właśnie, to fommy wbił trzydzieści tysięcy subskrypcji, także możecie napisać w komentarzu mu pogratulować. Ogólnie wpadnijcie na jego kanał, teraz wam się właśnie w karcie wyświetla. Kurczę, łóżko żeśmy stracili.
O nie, zniszczyli nam łóżko.
<laughs> Dobra, dawaj, idziemy do zielonych, czy po środku jakoś?
Chyba ja bym w sumie... Zieloni łóżko nie mają, ja bym w sumie uważał, uważaj, bo tam gdzieś yy, fiolet różowy idzie, obok nas jest.
A, nie mają.
W ogóle mam trochę ka-, katar i nie wiem, mam nadzieję, że tego nie słychać jakoś mocno.
Okej, dobra. Nie wiem, ja nie słyszę, ale w sumie też mam trochę katar, ale jest dobrze, jest dobrze. <laughs> Okej, kupię sobie.
Ja tam uważam, bo tam jakiś yy, tam typ na nas się kampił.
Dobra. Ta, oni tu zbudowali most. Oni chyba są na drzewie, bo tutaj mają postawione te bloki różowe.
No.
Tak mi się wydaje.
O nie, to przepał jak... Ja bym może poszedł do zielonych i żółtym zniszczył.
Dobra, możemy iść, możemy iść. Nie ma problemu. O, jest, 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 jest tutaj, tutaj różowy stoi.
Tylko trzeba uważać, żeby oni... O dobra, to możemy w sumie iść na różowych się zemścić.
Dobra. Oj, oj. Dobra, dawaj, lecimy za nim. Dobra, nice.
Dobra. Chodźmy teraz na... Ja bym poszedł jednak w sumie na różowych.
Dobra, to ja idę za tobą tutaj.
Dobra, dobra, to dawaj. Uważaj, bo tam są w drzewach te dziury, żeby nie wpaść.
Mhm. Okej. Dobra, jestem za tobą prawie, że.
Dobra, różowi są w sumie dosyć blisko. Chcesz trochę yy, żelaza i złota?
Dobra, ja mam... No, możesz dać to, tą zbroję kolczastą sobie kupię, bo ze złoto to raczej nie będzie mnie stać. O, dobra.
Dobra, dobra, to...
Git, to sobie kupiłem. Nie wiem, jakiś kilof czy coś kupić, czy, czy niepotrzebne raczej?
Możesz kupić siekierkę, bo tam oni mają yy, drewniany, yy, drewniany obudowę. To by się siekierka przydała.
Dobra, kupiłem, kupiłem, kupiłem. Mhm.
Dobra, idealnie. Ja może jeszcze kupię jakieś T N T.
Dobra, dobra. Ja już idę tutaj do bazy różowej.
Albo, albo mogę ci dać yy, z, z żelazo, złoto znaczy na zbrojkę, jak chcesz, to łap.
O, no to możesz dać w sumie, jak ci się nie przyda, to, to okej. Dobra, to ja sobie to kupię. Cyk. Jeszcze dwa zostały, to ci rzuci, rzuciłem to ci tutaj.
Dobra, ja kupię firebola i tą y, siekierkę.
Okej. Ej, są tutaj, we dwójkę tu są.
Nie uważaj, bo tu idą.
Oj, oj. Dobra, zdadał.
O kurde, to nie wygląda, jakby na odpale był.
Jeszcze jeden idzie. Spadł, dobra.
<clears throat> Dobra, spadł, spadł.
<laughs> Okej. Chcesz refa?
Ten jeden trochę podejrzanie, tak. Nie, nie, ja, nie, nie, ja mam, ja mam, swoje mogę kupić.
Chcesz refa? Dobra.
Ale ten jeden trochę podejrzanie, szczerze mówiąc, wyglądał.
No, <laughs> dokładnie tak.
Tak bije dziwnie, strasznie, ale... Może to po prostu hity Hypixela.
O, tu jeszcze jeden jest, uważaj, uważaj, uważaj. Zrzucił cię?
O nie. Tak, od pleców.
Kurde. Dobra, ryzykuję, idę tam sam. Oj, oj. Dobra, poleciał. Raczej im nie zniszczę.
Dobra, ci mogę powiedzieć, gdzie oni są, tylko muszę się do nich tepnąć. O nie, dobra, to chyba widzisz.
Oj, oj, oj.
A...
No teraz to nie. No dobra, no cóż, pierwsza arena nie wyszła, ale idziemy od razu na drugą, także co, widzimy się za chwilkę, jak druga arena się zacznie. Jesteśmy już na drugiej arenie, może teraz ta arenka nam pójdzie lepiej. W sumie tamta nie była aż taka zła, jedną drużynę wy, wyeliminowaliśmy, ale potem ci różowi nas zabili, ale może teraz będzie lepiej, zobaczymy.
No dobra, kto to jest? Jaki to jest team? Czy oni mają jakieś M V P? Nie wiem, jeszcze łóżka nie obudowali, więc...
Dobra, ja obudowałem nasze jak coś.
Okej. Fommy w ogóle umie tego, Godbridge'a, tak to się nazywa? Dokładnie chyba tak.
Tak, tak. Ale aktualnie mi się taśma skończyła i niestety... No nie wiem, jak się go odbridge'ować. W ogóle niebiescy jeszcze łóżka nie zabudowali.
No, o, o kurde, obudują z Endstone'a teraz, a my kilofa nie mamy. Chyba że polecisz szybko, dawaj. Dobra, nice. Teraz tylko... O kurczę, bo ja od, od upadku straciłem H P sporo, ale dobra. Nice, fajnie.
Dobra, porobieni.
Nice. Ja bym sobie refa.
To tam weź te surowce idź, a ja...
Okej, okej.
Ja pójdę do góry.
Dobra, ja sobie refa kupię szybko, bo mam dwa serduszka.
Kurde, ja, ja chyba skoczę do Voida, bo nie mam bloku, żeby się dobudować.
Kupiony. Ja ci dam, ci dam, jak chcesz.
No to już skoczę, będzie szybciej.
Dobra. Ja się dobuduję tam sobie. No i dobra, pierwsza drużyna porobiona, można powiedzieć. Idziemy teraz tam w drugą stronę od razu? O kurczę.
No możemy iść, może, można iść.
To ja zrobiłem. <laughs> Dobra, ja też się odrodzę jednak w naszej bazie.
Dobra, to kto tam jest po naszej lewej stronie, czy tam prawej? Dobra, różowi, ale ich nie ma.
Okej.
Białych też nie ma, to nie wiem, to możemy iść do nich do bazy, to akurat będą tam surowce, to byśmy mogli od nich wziąć.
Dobra, to lecimy. Jeszcze diaksy można zebrać przy okazji. Opłaca się w ogóle kupować ulepszenia tutaj, czy lepiej iść po prostu do drużyny przeciwnej i atakować?
Opłaca się, opłaca. O, szary. A nie, tu szarzy są.
A no, tu szarzy są. Dawaj, dawaj za nim. Ja za tobą biegnę. Zniszczyłeś? Dobra, nice.
Tak, zniszczeni, zniszczeni.
Jak mnie wystrzeliło, co to jakiś efekt, czy nie wiem. Dobra, zabiłem. A, bo ja ich dobiłem po tobie, ale dobra. Nie wiem, nieważne, że są zabici.
Dobra, nie wiem, mieli oni jakieś diamenty, czy nie?
Yy, nie mieli, ale przyszedł do mnie morski i zdadałem, no bo już H P nie miałem. Ale nic. Porobieni szarzy są, także git.
Dobra, trzeba teraz na tego morskiego uważać, bo... O, w ogóle my ochronkę chyba kupiłeś.
Yy, tak, kupiłem ochronę na zbroję. W tym mogłem kupić na miecz, ale nie, nie ten.
No.
Za szybko nie pomyślałem, bo już morski mnie atakował.
Dobra, to, to i tak nice, dobra. Kurde, dwóch morskich się na mnie rzuciło, ale jeden ma takiego, ma tak obity, tak obiłem go.
No, biegną tutaj do nas. A kurczę, ja zbroi nie mam. E, fireballem e, jest w naszej bazie? On na drzewie chyba. Ty, nie wiem, straci... Tak, na drzewie jest.
Kurde, jak on tak skoczył?
O kurde, po łóżku mamy. Dobra, zabiłem go.
Ale szybko nam zniszczył.
Dawaj tego. Dobra, yy, zabity. Okej. Szybko nas zniszczył, strasznie, no.
No, pewnie miał ten, kupione jakieś y, te nożyce i pewnie jeszcze miał haste'a kupionego.
Pewnie tak. A w sumie nie zostało aż tak dużo drużyn, bo patrzcie, pozabijali. Morscy mają łóżko. No tylko morscy mają łóżko.
No, z nimi będzie ciężko akurat, bo oni tam dobrze się klepią.
No będzie. Ja bym sobie zbroję kupił. Kupię sobie tą kolczastą, bo nie stać mnie na żelazo.
Ja ci, ja mam dwa z żelaza, znaczy złota, to mogę ci dać.
A nie trzeba, ja sobie kupiłem to w sumie.
Dobra, brakuje dwóch diamentów do, do tego, do y, ostrości. Weź sobie tam idź do nich i te surowce weź, ja sobie pójdę do
Okej.
Y, ja mam jeszcze jednego diaksa, jak coś.
Do tej... O dobra, to... Będzie można zaraz y, kupić sobie ostrość.
Dobra. Zebrałem sobie surowce tylko. Oho, dużo tu mają. Może sobie bym nazbierał na tą zbrojkę. Ale czterech mi brakuje. Dobra, odłożę na razie i idę tam do ciebie.
O kurde, ja mogę w sumie ci dać, bo miałem trochę.
Odłożyłem do tego, do Ender Chesta na razie.
Dobra, dobra. Ja ci mogę w sumie dać te złoto, bo miałem trochę, ale dobra, już tutaj powinno być. U białych.
O, no, kurczę.
O, sześć, sześć diamentów mam.
Dobra, nice. Jeszcze zielony jest bez łóżka. Tylko ci morsy to będzie ciężko, ale może się uda, zobaczymy.
Dobra, to łap tutaj złoto, ci wyrzucam.
Okej. Dzięki, dzięki. A ty masz diaksa jeszcze jednego, może ci się przyda, nie wiem.
Dobra, to nie wiem, to mogę ku... Dobra, to jeszcze jeden diaks i ochrona będzie.
Dobra, jeszcze sobie mieczyk kupiłem, może się przyda. I bloki. No i dobra, git.
Dobra, dawaj, dawaj, bo ich chyba w bazie nie ma.
Dobra, to lecimy.
No, w bazie ich nie ma, przynajmniej jednego.
Dobra, to jest szansa, żeby łóżko zniszczyć.
Dobra, jeszcze mam siekierkę, więc idealnie.
Jeden spadł, zaraz się odrodzi. Kurde, się odrodzi.
Dobra, to niszcz, niszcz, masz tam y, to do niszczenia?
Nie, yy, niszcz ty, niszcz ty, a ja będę ten. Zniszczyłeś? Dobra. Ja zdadałem, ale dobra, będę ciebie obserwować. Yy, już cię...
Porobieni chyba będą.
O, nice. No i dobra, wygraliśmy.
Dobra, porobieni.
Kozak, jedna gierka przegrana, druga wygrana. Co, zagramy jeszcze trzecią może. Yy, czemu nie? Także widzimy się na jeszcze jednej gierce. Dobra, jesteśmy na kolejnej gierce. Tamtą gierkę wygraliśmy, także bardzo fajnie. Kupujemy sobie szybko jakieś rzeczy. Ja buduję łóżko, ty możesz się budować. Okej.
Dobra, dobra. Na tej mapie może być ciężko, bo tutaj zawsze są spoceńcy.
O, <laughs> właśnie widzę, już do nas idą. <laughs> Dawaj go. Okej.
Jak on to przeżył?
Jeszcze, o kurde. Dobra. Możemy iść.
Dobra. Masz jakieś do niszczenia wełny? Dobra, ja cię bronię.
E, znisz zniszczyłem, dobra, jest, zniszczyłem, zniszczyłem łóżko. Jest git.
Tego knoka dał. Nie wiem, te hity na Hypixelu dziwne są strasznie. Czasem.
No właśnie, na Hypixelu jest w ogóle totalnie inne P V P niż na innych serwerach, co nie? Znaczy tak mi się wydaje po prostu.
No, te hity, knok jest los, taki trochę losowy. No inny, inne jest inny. Znaczy... Jedynie ten odrzut, ale tak to P V P to jest... Yy, P V P na Hypixel to jest zwykłe Minecraftowe, tylko mają odrzut yy, zwiększony.
A, no bo właśnie jak na Kokscrafcie się na przykład klepie, to coś to inaczej się wydaje trochę.
No kokscraft, akurat kokscraft on ma yy, też zedytowany.
Dobra, klepiemy ich. Oj, oj, ja zdadałem.
No nie, ja też.
Kurczę.
Ale taki, ale Hypixel ma bardziej Minecraftowy niż kokscraft. Jedynie to ten odrzut jest zmieniony, ale tak to to ma taki, no bliski, bliski taki minecraftowy hitting.
A mi tu się w sumie podoba te P V P, takie inne jest i trzeba gardy właśnie używać chyba często, co nie?
No tutaj jak się używa gardy, to daje się typowi o większy, większego knoka.
No i to właśnie spoko jest, bo na innych serwerach zazwyczaj ta garda jest taka niepotrzebna, tak mi się wydaje.
No bo lepiej tam do nich nie iść, lepiej poczekać, aż sami wyjdą i ich, nie wiem, wyknokać.
Mhm.
Dobra. Czekamy.
Kurde, ale mnie tam kusi, żeby iść, ale lepiej poczekać.
Tylko oni zbroję mają chyba we dwójkę nawet. A nie, jeden nie ma. No oni
No już nie wiem, nie wiem skąd tutaj mieli tyle tego złota.
na refach są.
Dobra, ja ich spróbuję tutaj wybawi, wywabić, ale chyba coś nie chcą iść.
Chyba że idziemy na jednego się sfokusujemy, chociaż nie, bo drugi nas będzie bić w sumie.
Ja bym...
O, podchodzi, podchodzi.
Dobra, idą, wychodzą. Dobra, ja spróbuję ich od tyłu wziąć, ty ich spróbuj tutaj od góry, ja ich spróbuję od tyłu.
Dobra. O, nice.
No nie! Jak może...
Jest, zabiłem. Zabiłem, dobra.
Dobra, nice.
<laughs> Nice. Dobiłem, ale jest okej, jest dobrze. Mamy team z głowy jeden, także git. Dobra, odłożę sobie to na Ender Chesta. Okej. Idę tam do ciebie w sumie.
Ale szczerze mówiąc mądre to było, że tak z dwóch stron ich wzięliśmy.
No, to, to było dobre, bo oni się patrzyli na ciebie, a ja od pleców ich biłem, <laughs> także git.
A w ogóle już niebiescy nas idą.
A no, widzę, tam na diaksy się dobudowali. Ja się tam podbuduję w sumie.
Dobra, to się podbuduję, ja sobie zbieram na zbrojkę, jeszcze mi brakuje jednego złota.
Okej. Dobra, już jestem na diaksach. O kurde, zrzucił mnie. Ej, idzie do nas, idzie, idzie, idzie do nas.
Dobra, idę też. Dobra, porobiony.
Dobra, nice. Jeszcze tu biały się w ogóle klepie z, tam z niebieskimi, widziałem teraz. I atakują niebieskich wszyscy. Ty poszedłeś na te diaksy?
A, no w sumie...
A dobra, ty tu jesteś.
Tak, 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 ale tylko jeden był.
Okej. Co, idziemy, czy...
Ale to ja bym poszedł na nich, tylko... Nie, weź może sobie te y, surowce od nich, ja sobie kupię wełnę tylko.
Dobra, ja bym sobie jakąś zbroję kupił, kupię sobie... Na... A nie, stać mnie na, na tego. Na żelazną, dobra, git.
O, to idealnie, to dawaj, dawaj na nich. Kurde, mogę kupić siekierę.
Dobra, idę do ciebie. Ja mam, ja mam siekierkę jak coś.
Dobra, ja też mam, tylko tą taką słabszą. Dobra, już połóż moją.
Ta, ja też słabo mam. A, już zniszczyłeś?
O, idealnie.
Dobra, nice.
O, jeszcze biały.
Dobra, zabiłem, nice.
Dobra, idealnie. O, jeszcze dwa diamenty, to ku- kupię prota.
Okej. Ja sobie ulepszę tą siekierkę trochę. Mm, dobra. No, możemy iść dalej chyba. E, jedna drużyna nam została, biali tylko. O kurde, zniszczyli nam łóżko.
O nie, zniszczyli nam łóżko, oh shit.
To znaczy, że nie ma jednego w bazie w sumie. Moglibyśmy iść.
Dobra, to możemy szybko iść, to dawaj, idziemy szybko.
Dobra, to dawaj. A czekaj, biali są tutaj? Tak, tutaj są.
Dobra, to dawaj. Tylko że on kurde się tutaj nie wywalił, bo tutaj taki jakiś parkour dziwny.
No.
Gdzie są biali?
No właśnie, gdzie oni są? Bo tutaj teraz tak patrzę, to...
Nie, daleko są chyba jednak, dalej. Oh shit.
No dobra, to, no to idziemy i tak tędy chyba, co nie?
No chyba tak. Jeszcze wezmę sobie te Złoto od nich.
No oni tam są dopiero. Kurde, daleko. No dobra, idziemy.
Ja mam sześć refili, więc jakbyś chciał, to mogę ci dać.
To możesz dać jednego. Yy, ja mam jeszcze dwa diaksy. Masz jakieś diaksy, czy nie?
No jeden, jeden. O nie, biały idzie.
Idzie tutaj biały. Ta idzie. Byśmy kupili tego, na mieczyk Sharpnessa, ale... Ale nie, brakuje nam.
Dobra, kurde. Ja mam... Dobra, to łap tutaj refila.
Okej.
Nawet ci dwa dam.
Dobra, dzięki.
Jeszcze T N T kupię. Dobra, dwa T N T mam.
Okej. Ja ci rzucę te diaksy, ci rzuciłem.
Dobra, dzięki. Kurde, nie wiem, ja bym sobie ich poszedł atakować, tylko... Nie wiem, jak oni mają jakiegoś firebola. No nie, ale oni mają ulepszenia kupione. Ojej.
No widzę właśnie, my mamy na zbroję, tylko na mieczyk nie mamy. No właśnie. Ale poleciał sam. Dobra, możemy iść.
Dobra, poleciał.
Weźmy może diaksa. Ej, za nami jest, za nami jest.
Dobra, ja mam diaksy. Dobra, chodź, chodź kupić może te ulepszenia.
Dobra, poleciał. Okej. Dobra, idę, idę.
Dobra, siedem diaksów mam. Jeszcze jeden by się przydał, to by było idealnie.
Ja mam, ja mam, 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 mam. Akurat mam jednego, nie wiem, czy ja ci nie rzuciłem, czy co, <laughs> ale mam.
O, dobra. Dobra, to idealnie, mam jeszcze ochronkę.
Okej. Koleś tam plecy chciał zrobić.
Dobra, to chyba można na nich iść.
Ta, idą tam znowu.
Jeszcze...
Widzę, idą.
Chcesz trochę z żelaza? Masz miecz, y, żelazny?
Mam, e, kamienny mam.
To łap tutaj sobie kupisz, y, ten.
Dobra.
O nie, idą.
Dzięki, dzięki. E, przyszedł do nas, uważaj. Dobra, zabijmy go. Nice.
Ty jak... I czemu ja mu tyle hitów musiałem dać?
Nie wiem.
Jak on miał ten, on miał...
<laughs>
On miał kamienny miecz, znaczy drewniany i mi ten, ja miałem żelazny ostrość dwa, a on miał kamienny, znaczy drewniany?
O.
Ej, ale mnie cofnęło dziwnie.
Właśnie widziałem, stałem za tobą i tak odrzuciło cię. Padłeś? A nie, dobra. <laughs> Już się przestraszyłem.
Ej, jakim cudem on mnie na tak mało hitów wziął? No i zabił mnie.
Aha. Kurczę, ja sam zostałem. Dobra. Lecę sam. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Okej. Dobra, poleciał. Jakiś ref. Może T N T bym kupił, chociaż będę tu stać bezsensownie, to zaraz przyjdą i mnie zabiją. Okej, idę tam. Oj, ale że tak wysoko ten most oni mają? Weź mi powiedz, jak będzie od pleców iść, bo ostatnio od pleców przyszedł koleś. Kurde, we dwójkę idą.
No spoko, spoko, tepam się. Kurde, mogłeś tak fireballem nie, nie knokać, bo to... A jeszcze możesz wygrać w sumie.
No ja nie wiem, ciężko może być, bo ten na mnie zaraz zeskoczy i będzie chciał mnie zrzucić, no. Oj, chyba po mnie, no po mnie. Kurczę. Ale no nic, jedną gierkę wygraliśmy w sumie. Było dobrze. <laughs> Także co, widzimy się już na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku.
No.
Okej, także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że wam się podobał, a jeżeli oczywiście się podobał, to zostawcie łapkę w górę, tak jak Fommy powiedział na początku odcinka. dwieście łapek w górę byłoby wręcz niesamowicie. Wpadajcie oczywiście do niego na kanał, również zostawcie mu subika, bo chłop leci jak burza normalnie. <laughs> Także no, dziękujemy wam bardzo, że oglądaliście. Do następnego odcinka, no i pożegnaj się.
Siema, elo, eluwina.
Siemano.